Renta wdowa. Od pierwszego lipca wypłaty i decyzje i przyznaniu lub odmowie. Renta wdowia już pierwszego lipca trafi do pierwszych seniorów. Zakład Ubezpieczeń Społecznych jest przygotowany do wypłaty renty wdowiej od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podał ZUS w oficjalnym komunikacie. Oprócz uruchomienia wypłat, w lipcu bieżącego roku ZUS rozpocznie również proces wysyłki decyzji dotyczących przyznania lub odmowy prawa do tego świadczenia. Świadczenie może przysługiwać łącznie około jeden i dwie dziesiąte milion wdów i wdowców. Część beneficjentów dowie się o fakcie przyznania renty wdowiej widząc większy niż dotychczas przelew z ZUS. Informacja o decyzji może przyjść już po terminie wypłaty. Stwarza to potencjalny problem, gdyż opóźnia możliwość złożenia odwołania do czasu otrzymania decyzji lub emerytury w dotychczasowej wysokości. W przypadku odmowy przyznania renty wdowiej przez ZUS, uprawnionym przysługuje prawo do odwołania. Odwołanie należy złożyć do sądu okręgowego, właściwego ze względu na miejsce zamieszkania, Sądu Pracy Ubezpieczeń Społecznych, za pośrednictwem ZUS, w ciągu miesiąca od daty doręczenia decyzji. Marek Zluwłas, K S Meteo Business.